Medytacja. Powrót do serca. Czas trwania. Około od dziesięciu do piętnastu minut. Cel. Wejście w stan pełnej koherencji serca, harmonii ciała, umysłu i duszy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Poczuj, jak twoje ciało opada w spokoju. Rozluźnij ramiona, szczękę, brzuch. Pozwól sobie na nic nie robienie. W tej chwili nic nie muszę. Tylko być. Połóż dłoń na okolicy serca. Zauważ jego ciepło, jego obecność. Oddychaj powoli, głęboko. Wyobraź sobie, że oddychasz przez serce. Wdech pięć sekund, wydech pięć sekund. Zostań z tym rytmem przez chwilę. Przywołaj uczucie wdzięczności. Pomyśl o czymś, za co jesteś wdzięczna. Poczuj to całą sobą. Sercem, ciałem, uśmiechem. Dziękuję za ten dar życia. Czuję miłość. Bezwarunkową, cichą, głęboką. Oddychaj przez serce, czuj wdzięczność, rozszerzaj to uczucie na całe ciało. Ciało się wycisza, myśli uspokajają, a serce bije spokojnie, harmonijnie. Wyobraź sobie, że twoje serce łączy się z innymi sercami, bliskich, ludzi, natury. Czuj połączenie, obecność, harmonię. Moje serce bije w rytmie życia. Jestem połączona, jestem częścią większej harmonii. Zapytaj serca, co dziś jest moją drogą, czego naprawdę pragnę? Odpowiedź przyjdzie jako obraz, uczucie, szept. Wróć do ciała, porusz palcami, zachowaj w sercu to światło. Połóż dłoń na sercu i powiedz: dziękuję sobie, dziękuję życiu, wracam do świata, z koherencją. Po medytacji zapisz, co poczułaś, jakie emocje się pojawiły, co przyszło z intuicji.